Witajcie kochani, tu Olga Bielska. Dzisiaj przychodzę do Was z nowościami od Lindy's Gang. Nowe shakery i nowy produkt, zupełnie, zupełnie nowy. Po pierwsze, nowe shakery w kolorach metalicznych, srebrny, taki metaliczny różowy, antyczny złoty, taki złoty, bardziej, bardziej intensywny kolor, też złoty i antyczny brąz. To są nowe shakery, piękne kolory. Myślę, że ich nie będę rozpakowywać. To jest produkt już Wam znany, po prostu są to nowe kolory, więc nie będę ich rozpakowywać. A kolorystykę tych shakerów pokażę kiedy indziej. Natomiast chciałabym się tutaj dzisiaj skupić przede wszystkim na tych nowych produktach. I jest to zupełna nowość, dziesięć kolorów. Tym razem nie jako mgiełka, a jako taka farbka w, but-, w buteleczce z dzióbkiem. Pokażę Wam. Ona przycho-, ona jest sprzedawana w postaci proszku. Do narysowane tutaj kreski trzeba nalać wody, następnie porządnie wymieszać i utrzymujemy wtedy gotowy produkt. Tutaj mają one zaślepki takie srebrne, foliowe. Można je wyciągnąć i wtedy będzie dość mocno ten, ta farbka wypływać z tego pojemnika, dlatego ja zrobię tylko nakłucie w jednym miejscu na środku. Zapobiegnie mi to nadmiernemu, szybkiemu wyciekaniu z tego pojemnika, ponieważ zaraz jak pokażę Wam, jest ta dziurka dość duża. Tutaj na razie to trzeba odkręcić, a następnie odciągnąć. I jest to taki dzióbek Dlatego też użyłam, wykonałam tylko małą dziureczkę. I teraz pokażę Wam kolorystycznie, jak to wygląda. Są to farbki bardzo intensywnie napigmentowane. Zróbmy sobie kilka takich kropek, a później rozmyjemy to, żeby zobaczyć, jakie mają kolory. Wydaje mi się, że są dużo bardziej napigmentowane niż takie zwykłe mgiełki. Tak, to, w kolor, to takie kolory były w tym rządku. To te. Teraz następne. Widzicie, jak nalewam na kartkę, to wszystkie wyglądają, jakby były to ciemny, czarny kolor. Wynika to z tego, że bardzo są napigmentowane.
Mamy kropelki. Teraz spróbujmy to rozmazać. Czarny, zielony, turkusowy, złoty, jasnozielony, fiolet, czerwony, brązowy, niebieski, czerwony i brązowy. Tak prezentują się kolorystycznie. Po rozmyciu wodą. Tak prezentują się te kolorki po wysuszeniu. Są piękne, intensywne. Inny efekt niż przy użyciu mgiełek, bo mgiełki dają nam taki akwarelowy efekt. Natomiast tu już widzicie, że te kolory są intensywne. Tam, gdzie zostały rozmyte wodą, delikatnie jaśniejsze, ale generalnie bardzo napigmentowane. Zobaczymy jeszcze, jak się prezentują, jeśli chodzi o maźnięcie, gdy użyjemy pędzelka. Gdybyśmy chcieli malować bezpośrednio.
I teraz jeszcze raz idę wysuszyć. Teraz tak się prezentują po wysuszeniu. Każdy ma metaliczny, piękny połysk, mieniący się pod światło. Zobaczmy, czy po wyschnięciu również reaguje z wodą. Minimalnie. Minimalnie po wysuszeniu reaguje z wodą, ale dopiero po nalaniu dużej ilości wody zauważamy, że te kolory się odrobinę rozmywają. Tak się prezentują te nowe produkty. Zachęcam, myślę, że warto wypróbować na początek chociaż, jed-, chociaż jeden lub dwa kolory, żeby sprawdzić, czy nam ten produkt odpowiada. Już niedługo będą nowe inspiracje z tymi produktami. Także zapraszam serdecznie. A teraz żegnam się z Wami. Cześć!